Cześć, dzisiaj będzie bardzo krótkie wideo, ponieważ jestem cały tydzień na szkoleniu z terapii skoncentrowanej na emocjach. Nie mam wiele czasu, ale dlatego też to wideo będzie właśnie o emocjach. Chciałabym się podzielić z Wami prostymi radami, które na pewno będą bardzo przydatne dla osób nadwydajnych i wysoko wrażliwych, ale tak naprawdę też dla wszystkich, którzy chcą nauczyć się lepiej radzić ze swoimi emocjami i rozwijać swoją samoświadomość. Bo kiedy odczuwamy nieprzyjemne emocje, to pierwszy odruch, jaki mamy, taki bardzo ludzki i naturalny, normalny odruch, to aby jak najszybciej się ich pozbyć. Odrzucić je, sprawić, żeby te nieprzyjemne emocje zniknęły, czyli walczymy z nimi. I niestety zabiera nam to ogromnie dużo energii. Tymczasem warto wiedzieć, że emocja jest po prostu nośnikiem informacji. Jej rolą jest przekazanie Ci informacji o tym, co jest dla Ciebie ważne w danej sytuacji. Jeśli potrafisz odebrać tę informację, rozszyfrować ją, to emocja naturalnie sama zniknie, bo po prostu spełniła swoją misję i może odejść. Jednak jeśli z emocją walczysz, jeśli próbujesz się jej pozbyć, odepchnąć ją, żeby nie czuć niewygody czy bólu, jaki ona wywołuje, to będzie się ona tylko nasilać albo wciąż powracać z coraz większą intensywnością. A więc podam Ci trzy proste wskazówki, jak radzić sobie z nieprzyjemnymi emocjami, czyli po prostu jak odebrać informacje i tym samym pozwolić emocji sobie odpłynąć albo przynajmniej zmniejszyć intensywność. Po pierwsze, kiedy zaczynasz czuć jakąś nieprzyjemną emocję, to nazwij ją. Nazwij tą emocję. Znajdź słowa, które do niej najlepiej pasują. Czy to, co odczuwam, to jest złość, strach, smutek, obrzydzenie? Spróbuj nazwać to jak najprecyzyjniej, czyli także określ intensywność tej emocji. Czy jestem tylko troszkę poirytowana czymś? Czy jestem bardzo zdenerwowana albo nawet wściekła? Już samo nazwanie tej emocji pozwala trochę obniżyć jej intensywność i nieco ją przetrawić. Druga rada. Otwórz się na tą emocję. Twój naturalny odruch jest taki, żeby z nią walczyć, ale im bardziej się otworzysz na emocję, pozwolisz jej sobie być, tym szybciej ona zniknie. A więc pozwól tej emocji być i posłuchaj jej tak, jakby chciała ci ona przekazać coś ważnego o tobie. Więc zapytaj się siebie na przykład, co cię tak dotknęło w tej sytuacji? Co jest dla ciebie ważne w tej sytuacji? Co ta emocja próbuje ci przekazać na temat twoich potrzeb? Trzecia rada to uzewnętrznij tą emocję, nadaj jej jakąś formę. Czyli przede wszystkim Naucz się oddychać głęboko razem z tą emocją, nie walcząc z nią, ale pozwalając jej właśnie być. Pierwszy raz może Ci się to wydać dość zaskakujące, jeśli nie masz takiego nawyku. Wyobraź sobie, że ta emocja zamiast blokować się gdzieś tu w klatce piersiowej, czy w gardle, czy może w brzuchu, czy gdziekolwiek czujesz to napięcie, to wyobraź sobie, że ona przepływa przez całe Twoje ciało. Oddychasz głęboko razem z nią, a ona przepływa przez Twoje ciało aż do stóp. Może Ci też pomóc wyobrażenie sobie, że ta emocja ma jakiś kolor, na przykład czerwony, niebieski, różowy. Jeśli chcesz, to wyobraź sobie, że z każdym oddechem ten kolor rozpływa się, rozmywa. Kiedy o tym tak mówię, to może Ci się to wydawać dziwne, ale naprawdę spróbuj choć raz i zobacz, co się stanie. To jest tak naprawdę najprostszy sposób, aby nauczyć się akceptować i lepiej żyć ze swoimi emocjami. Pamiętaj, że Twoje emocje są Twoją wewnętrzną busolą, a więc jeśli je zaakceptujesz, jeśli dasz im odpowiednie miejsce, to będą one dla Ciebie po prostu informacją o tym, co jest dla Ciebie ważne i staną się Twoim sprzymierzeńcem na co dzień. Czasem zdarza się jednak, że jakaś emocja, zwłaszcza taka, którą odczuwasz często na co dzień, która powraca regularnie w Twoim życiu, że ta emocja kryje jakąś inną emocję głębiej. Taką emocję, którą unikamy może już od bardzo dawna, może nawet od dzieciństwa. I ta emocja kryje w sobie bardzo istotne informacje, ale często dotarcie do niej samemu nie jest możliwe i trzeba w takim wypadku użyć pomocy psychoterapeuty. Dlatego praca z emocjami jest czasem długa i wymaga terapii, ale naprawdę warto podjąć taką terapię, aby poczuć w życiu więcej lekkości i sensu. Wkrótce dam Ci więcej informacji na temat mojego indywidualnego wsparcia, ale póki co zapraszam do skorzystania z tych kilku prostych rad oraz mojego programu online Nadwydajny Zapanuj nad umysłem i emocjami, w którym znajdziesz więcej przydatnych technik zarówno do stosowania w każdej sytuacji, jak i do regularnej pracy nad tym swoim nadwydajnym umysłem i emocjami. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnym wideo.